Dobry. Legioniści.com. Ciężka praca.
Dominik, pierwszy trening na obozie w Austrii za wami. Zmęczeni czy na razie niekoniecznie?
No to dopiero pierwszy trening, więc na razie jeszcze nie jesteśmy zmęczeni. Chociaż jest drugi dzień po meczu, więc trochę w nogach odczuwamy, ale jest okej.
Rywalizacja w bramce jeszcze większa niż jesienią. To pali się w tym okresie przygotowawczym?
Myślę, że taka sama jest rywalizacja. Oczywiście, że się pali, każdy chce grać, więc nikt nie odpuszcza, każdy jak zrobi dobrą interwencję, to kolejny chce jeszcze lepszą. No widać, że jest ogień i każdy chce grać.
Czy oferta z Fame MMA była poważna, czy niekoniecznie?
Pomidor.
Wy gdzieś tam żyjecie tymi wszelkimi doniesieniami transferowymi, no bo tu się mówi o Kobylaku, tu się mówi o Tobiaszu. Gdzieś to wszystko wpływa na rywalizację, czy niekoniecznie?
Znaczy ja tak przeczytać przeczytam, ale tak, żeby jakoś wpłynęło na mnie, to nie za bardzo, bo nieraz od zainteresowania do konkretnej oferty jest długa droga, więc póki tutaj są i walczą, więc ja tak samo walczę, a jak odejdą, no to zobaczymy, co będzie.
To ty poczułeś już ten smak gry w Legii na wiosnę, więc na pewno apetyt rośnie w miarę jedzenia.
No na pewno jak wszedłem do bramki, no to już chciałem do końca zostać, a no wyszło troszkę inaczej, ale teraz jest czysta karta, nowy sezon, chciałbym od początku grać i już zostać do końca w bramce Legii.
Jest ciśnienie na Mistrzostwo Polski w tym sezonie, w sensie większe niż w poprzednim?
No na pewno chcemy grać o mistrza. W tamtym sezonie zdobyliśmy Puchar Polski i wicemistrza. W tym skupiamy się już, żeby zdobyć mistrza Polski. No i oczywiście Liga Europy też jest ważna.
Konferencji.
Do konferencji, ale także w lidze jakby europejskiej.
Jak rozmawialiśmy przed sezonem, zawsze mówiłeś, że podkreślałeś kilka razy, że jesteś cierpliwy. Ta cierpliwość ci pomaga teraz cały czas?
No ta cierpliwość dalej została. Ciężko trenuję, czekam na jakie tu będą ruchy, tak samo na decyzje trenerów. Chcę się jak najlepiej pokazać i co by nie było, dalej będę cierpliwy i ciężko trenował na treningach.